Widzowie, witajcie na moim kanale. Dzisiaj jest ze mną moja koleżanka Nadi, Hania, przepraszam was. Nadia to jest inna koleżanka i ona ma na imię Hania. I właśnie zaczynamy filmik. Hmm.
Godzina.
Która godzina? W ogóle gdzie moja siostra? Hmm. Pójdę zobaczyć.
Siostra, chodź, jest ranek, a ty jeszcze siedzisz tutaj.
A dobra, dobra już. W ogóle śniadanie sobie muszę zrobić.
No, wreszcie, chodź na śniadanie. A ty jeszcze w piżamie siedzisz.
No dopiero co wstałam.
No dobra. Nie, ja dziś jem coś zdrowego. Ja nie jem niezdrowe rzeczy. Papa niezdrowe rzeczy.
Ej.
Teraz zjem dziś jabłko.
Jabłko na śniadanie ty zwariowała?
Nie zwariowałam. Idę się przebrać, bo jakoś się nie czuję za dobrze w tych ciuchach.
Ja teraz zrobię śniadanie. O, już właśnie zrobiłam. Pyszne śniadanko. Niam, niam. Siostra zrobiła nam pyszne śniadanie.
Fajnie, ja się przebieram, więc mi nie wchodź do naszego pokoju, jak coś.
Niam, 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 niam. Pyszne, pyszne, supcio. Teraz dobra, pos
Nie, ja chcę tu być.
posprzątam. I teraz pozmywam sobie. Tu, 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 tu. Dobra, pozmywana. Teraz bym musiała się przebrać.
Hmm, co by się tu przebrać? Oczywiście, że moja ulubiona bluza.
A nie zeszłam na dół. Dobra, jesteśmy.
Okej.
Chcę by się tu przebrać.
O, hej siostra, ja już się przebrałam.
Siemka. Bim, bim, bim. Gotowa jestem. Dobra, ja jestem gotowa w sumie. Ja idę zobaczyć do telewizji.
A ja się jeszcze czeszę, więc mnie tutaj zostaw.
Spoko. Ja idę do, na telewizję.
Okay.
Co my mamy ciekawego w tej telewizji? <gasps> Co to jest?
Nie wiem też.
Uwaga, uwaga, proszę mnie posłuchać. Dzisiaj mają przyjść zombiaki do Brookhaven. Proszę się schronić, zamknąć okna, wszystko się poschraniać, gdzie się da i uciekać jak najdalej. Siostra, słyszałaś to? Pakuj się!
Tak.
Uciekamy!
Słyszałam! Ja już wiem, gdzie uciekamy, ja znam dobre miejsce.
Jezus, szybko pakuj swoje rzeczy!
Wszystkie moje kochane ciuszki! Wszystko, wszystkie moje kochane ciuchy!
Kosmetyki! Dobra, to pakuję, to pakuję. Mam, kosmetyki masz?
Ja już spakowałam. Tak, oczywiście. Ja spakowałam jeszcze szczotkę, buty. Nawet prawie spakowałam lewitację, ale mi się nie udało.
Dobra, też mam. Jedzenie! Dziewczyno, jedzenie! Dziewczyny, dziewczyno, jedzenie!
Ale chodź szybko.
My nie przeżyjemy.
Przeżyjemy.
O nie, ta baba tu jest, się kręci.
Szybko! O nie, szybko, szybko.
Szybko, szybko, chodź, szybko jakiś...
Chodź, otwieraj szybko drzwi! Uciekamy!
Mam wodę, mam wszystko, mam wszystko, mam wszystko. Jezus, uciekamy, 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 uciekamy. Szybko.
Szybko!
Jedziemy szybko, wyciągaj swoją furę. Boże, biedna Tesla. Jedziemy szybko, siostra. Biedna Tesla.
O nie! No wypadek, no. Jeszcze mi popsują zaraz Teslę i będzie. Oni też się śpieszą, ale do restauracji. Ci, idź, idź. Szybko!
Szybko. No.
Musimy poza miasto gdzieś jechać. Ale ja już wiem, gdzie chcę jechać.
Jedziemy. Dobra, jedziemy. Szybko, szybko do skrytki. Samochód nam się rozwalił. Ktoś w nas uderzył. Widzę zombiaki.
No właśnie już widzę z niego dyma. Dym. O nie, jedzie zielone auto, to oznacza zombiak, że tu jest. Omiń go jakoś. <gasps> Ja już wiem, gdzie trzeba chyba jechać. Do naszej skrytki oczywiście.
Tak.
O, o, powiedziałam zombiaka przed chwilą. Dobra, szybko, wysiadaj.
Wysiadaj. Trzeba zamknąć. Chodź do...
Ja bym się lepiej schowała gdzieś tu do wentów. Nie chcę już tu wracać, bo pamiętam, że kiedyś też była wojna na zombiaki, oni nas tu znaleźli. Ja idę tam.
Chodź tu. Do naszej większej bazy. Chodź. Nadia.
Dobra, tu.
Hania.
Ale ja tutaj będę. Ja tutaj będę.
Nie Hania, chodź tu. Hania.
Hmm. Ale pamiętasz, przecież w tamtym roku nas tam znaleźli.
Nie. W tamtym roku to była inna baza. W domu siedziałyśmy pod sufitem. Dobra.
Ja idę tu.
To będzie nasz dom. Teraz szybko zamknę tylko.
<gasps> Wziąłem telefon i tu pisze, że za niedługo będzie ziemia nam szalała i będzie wstrząs y, ziemi.
To wyczytałam. I co teraz zrobimy? Nie, ja dzwonię chyba na policję, bo już tu jeden do nas się szykuje. Więc szybko. Halo, dzień dobry, policja. Z tej strony. Tak, dzień dobry. Ja chciałam zgłosić, że tu jest ten zombiak jeden. Nie możemy pomóc, bo nas może zarazić y, jadem. Niestety y, musicie jakoś sobie poradzić sami i jeżeli was zombiak ten ugryzie albo do was podejdzie, to będziecie zombiakami. Co my teraz zrobimy? Wika.
Dziecko kochane, co ja teraz zrobię?
O matko. Ja lepiej idę się chować za pudełka. Ja nie robię sobie żadnego pokoju.
Ja wiem, gdzie my się możemy schować.
Chodź tutaj. Gdzie?
Za godzinę dopiero przyjdą do naszego miasta, nie tu.
Ja się chowam za...
Oni nas znajdą. W tamtym roku nas znaleźli. Wiem, gdzie mam.
Szybko. Hmm.
Wiem, gdzie, chodź, pokażę ci.
O, ja chyba mam pomysł. Musimy jakoś, jakieś znaleźć tutaj rzeczy do podobnego y, stroje.
Ja wiem, gdzie, chodź. Chodź, wyjdź z kryjówki szybko. Wyjdź z kryjówki, mówię ci, to dla twojego dobra.
Okej. Już wychodzę. Tylko mam taką przykrywkę, żeby mnie nikt nie zauważył, że jestem człowiekiem, tylko zombiakiem.
Wow, żeby mówimy, że jesteśmy zombie. Dobra, spokojnie, nie panikuj.
Dobra.
Chodź.
Teraz szybko pojedziemy naszym motorem, który za niedługo się może rozbić, ale szybko chodź! Nie ma czasu na takie gierki.
Poczekaj.
O nie, zombiak, zombiak, szybko wsiadaj.
Leć, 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 leć.
Jedziemy. Na szczęście nie był tak blisko koło nas, jak mówił policjant.
Nie. Wiem gdzie.
Ja już wiem, gdzie jechać. O Jezus.
Tu, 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 tu. I ja, gdzie, ja, tu się jakoś wchodziło.
Rąbaliśmy. Szybko. Ja wiem jak, ale tu nas znajdą, bo już widzę tam jednego trupa.
Nie. Nie, szybko, naprawdę, mówię ci, to będzie super kryjówka.
Chodź, ja jadę.
Nie, to poczekaj.
Chyba. Szybko, bo jeszcze nas zaatakują i będzie. Jeżeli nas zaatakują, to będzie koniec tego odcinka. Widzę jakiegoś człowieka. On chyba tam próbuje od... przejechać e, tutaj też. O matko, jak ja prowadzę, ja już się tak boję, że ja muszę tak omijać wszystko.
Masakra.
No bo ja się tak boję. I tak ręki się ruszają.
Ręki, ręki.
Ręce. <laughs> Ręki. O matko. A! No nie tu. Tu, okej. I tu się schowałem gdzieś.
Uuu! Okej, tutaj. Ale daleko od naszego Brookhaven.
Właśnie.
Dobra, już mogę ściągnąć tą przykrywkę.
Bierz pistolet.
Ej, i jak ja teraz będę miała takie dziwne oczy, to mnie ten zombiak zaatakował.
Jos. Poczekaj. O nie zaatakował! Siostra Hania, Hania, Hania! Hania, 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 Hania!
Czekaj, tylko się przybiorę.
Hania!
Co ty tu robisz? O, miam, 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 miam.
Idziemy dalej. Kogo zjemy? Nie no, oczywiście widzowie, koniec. Mam nadzieję, że filmik wam się podobał. Będzie kolejny.
Tak!
Pa! Całuski!
Oczywiście, jak będziecie chcieli.
I pamiętajcie o subskrypcji, proszę was.
Pa!